Dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, uwielbij imię swoje. Ewangelia Jana, dwunasty rozdział, dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy werset. Najgłębsze oddanie dla najwyższej czci Boga. Pomimo wszelkich sprzeciwów oraz głębokiego odczuwania tego, co czekało go na Golgocie, Syn Boży nigdy nie stracił z oczu swej misji. Wkroczył na ten świat już ze słowami: Oto przychodzę, aby wypełnić wolę Twoją, o Boże. List do Hebrajczyków, dziesiąty rozdział, siódmy werset. Około trzydzieści trzy lata później skierował swoje oblicze ku Jerozolimie, aby zdecydowanie tam pójść, o czym czytamy w Ewangelii Łukasza, dziewiąty rozdział, pięćdziesiąty pierwszy werset. Do miasta, które zabija proroków i kamienuje tych, którzy do niego zostają posłani, co czytamy w Mateusza dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem. Ani Żydzi, co możemy przeczytać w Jana jedenaście, osiem, ani Herod, o czym czytamy w Łukasza trzynaście, trzydzieści jeden do trzydzieści dwa, ani nawet jego uczniowie nie byli w stanie go przed tym powstrzymać. O czym możemy przeczytać w Ewangelii Mateusza, szesnasty rozdział, dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy. Jego decyzja stanęła jak skała. Oto idziemy do Jerozolimy i wszystko, co napisali prorocy, wypełni się nad Synem Człowieczym. O czym czytamy w Ewangelii Łukasza osiemnaście, trzydzieści jeden. Ojcze, uwielbij imię swoje. Jakaż głębia bezwarunkowego oddania i poświęcenia się spoczywa w słowach tej krótkiej modlitwy. Syn Boży przyszedł, aby uwielbić swego Ojca przez swoją śmierć. Zapragnął uczynić go wielkim w oczach ludzi oraz aniołów. Nawet jeśli wypełnienie tego pragnienia będzie miało go kosztować wszystko, odnośnie do swojego życia na ziemi powiedział: kto mnie widział, widział Ojca. Ewangelia Jana czternaście, dziewięć. Jednakże to, jak bardzo Bóg rzeczywiście kocha ten świat oraz jaki jest święty i naprawdę sprawiedliwy, doskonale zostało objawione dopiero na krzyżu. Przez całe sześć tysięcy lat ludzkiej historii Bóg nigdy nie został do tego stopnia uwielbiony, jak się to stało przez cierpienia i śmierć Pana Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty.
Dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, uwielbij imię swoje. Ewangelia Jana dwanaście, dwadzieścia siedem do dwadzieścia osiem. Tak jak światło najjaśniej świeci w ciemności, tak i Bóg często dopiero wtedy zostaje najbardziej uczczony, jeżeli ufamy Mu w cierpieniach i gdy okazujemy w tym wytrwałość. Oddajemy Mu cześć wtedy, gdy pośród najtrudniejszych okoliczności powierzamy Mu się bez cienia buntu ze słowami szczerego wyznania. Tak, Ojcze, Bóg cudownie został uwielbiony również i wtedy, gdy Paweł i Sylas wtrąceni do więzienia w Filipi, mający nogi zakute w dyby, wznosili pieśni chwały, a inni więźniowie przysłuchiwali się temu. Mamy o tym napisane w Dziejach Apostolskich, szesnasty rozdział, dwudziesty piąty werset. Piotr, jak niemalże wszyscy apostołowie, miał uwielbić Pana przez swoją śmierć męczeńską, o czym czytamy w Ewangelii Jana, dwudziesty pierwszy rozdział, dziewiętnasty werset. Szczepan uwielbił Pana Jezusa Chrystusa w bardzo szczególny sposób, gdy w chwili, gdy był kamienowany przez Żydów, bo właśnie w chwili śmierci jego oblicze jaśniało mocą życia Jezusowego, tak jak nigdy przedtem. Dzieje apostolskie, siódmy rozdział, pięćdziesiąty piąty do sześćdziesiątego wersetu. A jak Bóg zostaje uwielbiony w twoim życiu? Tylko poprzez to, że będzie w nim dostrzegalne wyraźnie coś z życia lub usposobienia Pana Jezusa Chrystusa, o czym czytamy w drugim liście do Koryntian, czwarty rozdział, dziesiąty werset. To nowe życie Bóg podarował ci w chwili twojego nawrócenia. Teraz chodzi jedynie o to, aby znalazło ono jasny i praktyczny wyraz. Jednakże dokonuje się to wyłącznie wtedy, gdy krocząc w wierze urzeczywistniasz to, że z Chrystusem umarłeś wobec grzechu, a teraz pozwalasz, by przez moc Ducha Świętego żył On w tobie, o czym czytamy w Galacjan, drugi rozdział, dwudziesty werset. Tak, bez śmierci nie ma tego życia.
Jak reagujesz, gdy Bóg ciebie lub kogoś, kto jest ci bliski, powołuje do wykonania bardzo niebezpiecznego lub wręcz śmiertelnie ryzykownego zadania? Czy mówisz wtedy, jak to jest w świetle wieczności, trzeźwo i z, wywyż- z wyważeniem, Ojcze, uwielbi imię swoje? Apostołowi Pawłowi nie chodziło w pierwszym rzędzie o to, aby wyjść z więzienia na wolność, lecz o to, aby Chrystus został w jego ciele wywyższony, czy to przez życie, czy przez śmierć. O czym czytamy w liście do Filipian, pierwszy rozdział, dwudziesty werset. Czy jest to również i twoim wzniosłym celem? Dlatego przyszedłem na tę godzinę, Ojcze, uwielbij imię swoje. Ewangelia według Jana, dwunasty rozdział, dwudziesty siódmy werset.